I dla przejrzystości i intencji, i celu naszego spotkania rzeczywiście dobrze jest, kiedy w tej części niejawnej można zaprezentować także stanowisko rządu. Zgadzam się z panem prezydentem, że Rada Gabinetowa i, i, i zawsze tak było, to jest miejsce, gdzie można poinformować pana prezydenta o działaniach rządu, szczególnie w tych dziedzinach, gdzie pan prezydent ma na przykład ograniczone możliwości oceny sytuacji czy, czy brak wiedzy. I jak pan prezydent wie, także w tym miejscu przez wiele, wiele lat byliśmy świadkami wielokrotnie konfrontacji między siłami politycznymi, które różnie interpretowały konstytucję. Rada Gabinetowa jest instytucją, która jest opisana precyzyjnie w konstytucji. I chciałbym, żeby od początku było jasne, ze względu na, żeby nie było rozczarowań później czy jakichś nie, nie, niepotrzebnych iluzji. Wiem, z całą pewnością pan prezydent ten punkt w konstytucji przestudiował, ale opinia publiczna na pewno chciałaby dokładnie zrozumieć, na czym polega ten nie, taki nietypowy jednak standard, jakim jest Rada Gabinetowa, a więc będziemy do pana prezydenta dyspozycji, tak jak mówi konstytucja, w celach informacyjnych, ale Rada Gabinetowa to nie jest substytut rządu czy parlamentu i z całą pewnością nie jest to klub dyskusyjny, tylko jest to, są to obrady Rady Ministrów prowadzone przez pana prezydenta w sprawach szczególnej wagi. I ponieważ w tym miejscu bardzo często mieliśmy poczucie jako, jako Polacy, jako cały naród, że są kłopoty z przestrzeganiem i prawidłowym interpretowaniem konstytucji, więc pragnę zapewnić pana prezydenta, że będę bardzo rzetelnie pilnował ram konstytucyjnych w naszej współpracy z najlepszą wolą, ponieważ naszą intencją, akurat rząd ma tutaj taki dość oczywisty interes, nawet powiedziałbym interes własny, żeby nasze działania służyły Polkom i Polakom i żeby były docenione przez, przez Polki i Polaków. Więc z najlepszą wolą będziemy współpracować z panem prezydentem wszędzie tam, gdzie, gdzie tak rozstrzyga konstytucja, a ja także osobiście, nie tylko dlatego, że jak pan prezydent zauważył, obaj skończyliśmy tę samą uczelnię, jesteśmy z tego samego ukochanego przez nas miasta, więc mam nadzieję, że to też pomoże w znalezieniu przynajmniej w niektórych kluczowych sprawach wspólnego języka. Ale komplementy komplementami. Pewnie minister Adam Szłapka się ucieszył, że jest w oczach pana prezydenta człowiekiem sympatycznym. Ja w ogóle widzę sam sympatycznych ludzi na tej sali, więc, więc chętnie oddam w dwójnasób ten, tę serdeczną opinię na temat tutaj zgromadzonych, ale przecież nie chodzi o, o prawienie sobie uprzejmości. Jak wiemy, niektórzy różnie definiują tę kategorię sympatyczność. Także... Ale przejdźmy do istoty rzeczy. Ja dziękuję za tę możliwość, żeby także przy kamerach, czyli w obecności widzów, słuchaczy, móc sprostować pewne intencje czy pewne sygnały, które pojawiły się w wypowiedzi pana prezydenta i jestem przekonany, i proszę się, panie prezydencie, nie krępować także w przyszłości, jestem przekonany, że część opinii sformułowanych w, w tych celach dzisiejszego spotkania, czy w pytaniach, jakie pan już pan, pan prezydent zdołał zadać, że zawarte są pewne nieścisłości i one mogą wynikać albo z braku informacji, albo czasami z, z intencji politycznych osób zaangażowanych w różne procesy. Więc chciałbym, mówiąc już ludzkim językiem, pana prezydenta uspokoić i przede wszystkim uspokoić polską opinię publiczną, jeśli chodzi o te trzy kwestie, które pan prezydent uznał za szczególnie istotne. Uspokoić poprzez merytoryczne wyjaśnienie, dosłownie w trzech zdaniach, tych trzech kategorii. Ministrowie będą do dyspozycji pana prezydenta oczywiście, jeśli chodzi o uzupełnienie szczegółów. Finanse publiczne i generalnie stan finansów publicznych, budżetu, a szerzej stan gospodarki. Mamy powód do satysfakcji jako kraj i z całą pewnością jako rząd i, i pan minister Domański jako osobiście za to odpowiedzialny, że na efektywność naszego działania przynosi rezultaty, które są odczuwalne przez ludzi. W tych kategoriach, które dotyczą bezpośrednio życia ludzi. I mówił pan o zobowiązaniach wyborczych. Jeśli chodzi o najważniejsze zobowiązanie wyborcze, czyli odejście od tej upiornej pisowskiej drożyzny przez, przez lata rujnującej portfele polskich rodzin, to dzisiaj mamy jedną z najniższych inflacji. Jest w tej chwili trzy procent i mamy powody być dalej optymistami, że inflacja będzie spadała. I, i to jest ta kategoria, ona nie jest abstrakcyjna, to jest ta kategoria odczuwalna przez ludzi każdego dnia w każdym portfelu polskiej rodziny. Odziedziczyliśmy sytuację gospodarczą, a to automatycznie wpływa także na kondycję budżetu, deficyt i dług. Kondycję gospodarki, która była bliska, no, może nie recesji, ale stagnacji. To było zero przecinek cztery procent wzrostu. Rządzimy niecałe dwa lata i mamy najwyższy wzrost gospodarczy w Europie. Teraz trzy przecinek cztery procent. Mamy jedno, jedno z najniższych bezroboci w Unii Europejskiej. Mówię o tym nie dlatego, żeby starać się komuś tu zaimponować, tylko żeby nie było złego wrażenia wynikającego z nieścisłych informacji czy fałszywych komunikatów na temat kondycji polskiej gospodarki. To, co udało się w ciągu tych dwóch lat osiągnąć, to jest naprawdę, to są rekordowe rezultaty. Dlaczego, i tu pan prezydent zadaje to pytanie, dlaczego mamy, y, jesteśmy na granicy możliwości budżetowych? Dlaczego takie sprawy jak dług czy deficyt są w centrum naszego zainteresowania, ponieważ podjęliśmy decyzję i nie zmienimy tych decyzji, żeby docierając oczywiście do granicy ryzyka, nie przekraczając, ale docierając do granicy ryzyka, nie tylko utrzymać, ale radykalnie zwiększyć ambitne projekty i plany Polski. Mówiliśmy, pan prezydent wspomniał o y, infrastrukturze, w tym o C P K. Ja podam tylko, tylko dwie dane. Więcej panie i panowie ministrowie będą gotowi oczywiście podać więcej informacji na ten temat. Tylko inwestycje, które są bezpośrednio pod ministrem infrastruktury. A jak wiadomo, w wielu innych resortach także mamy do czynienia z inwestycjami. Ale tylko te, za które odpowiada minister infrastruktury. One w przeciągu tych dwóch lat wzrosły o sto procent. My, jeśli chodzi o Ministerstwo Infrastruktury, będziemy wydawali na infrastrukturę, to jest kolej, to są lotniska, no nie, nie, nie muszę nikomu tłumaczyć. W tym przyszłym roku, tym, o którym nasz budżet dzisiaj przygotowywany mówi, wydamy blisko sto miliardów złotych. W ostatnim roku rządów naszych poprzedników to było niecałe pięćdziesiąt miliardów. Ja używam pewnego sloganu, panie prezydencie, i dedykuję to wszystkim tu zebranym. My robimy, nie gadamy. I ja mogę jeszcze raz oddać z pełnym przekonaniem komplement. Jesteście, mówię tu o środowisku tu zgromadzonym państwo, nie tylko sympatyczni, ale też skuteczni w kształtowaniu pewnych wyobrażeń, a czasami mitów. Patrzę na ministra Horałę, znaczy to jest dla mnie personalny symbol tej sytuacji. Chciałbym tak umieć opowiadać o C P K jak pan minister Horała. Ale my nie opowiadamy, tylko my robimy. Niech pan prezydent zwróci uwagę na jedną daną, która jest zawarta w przez pana podpisanym projekcie, jeśli chodzi o C P K. Nie wiem dlaczego, nie wiem, kto pana do tego przekonał, nie chciałbym się domyślać, ale y, ogranicza pan tę ambicję dotyczącą kolei dużych prędkości do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W naszym projekcie, i my ten projekt realizujemy, a nie opowiadamy, ta prędkość eksploatacyjna to jest trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, co w praktyce oznacza najszybsze koleje w Europie. To oznacza także możliwość repolonizacji inwestycji, jeśli chodzi o infrastrukturę. My to w tej chwili realizujemy także w energetyce.
Nie chcę snuć tutaj złych domysłów, ale państwo bardziej zorientowani w temacie wiedzą, kto byłby zainteresowany ze względów biznesowych na tym, aby utrzymać tylko poziom dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Ale ja akurat wiem. I jak będzie trzeba, to panu prezydentowi na ucho szepnę później, kto jest naprawdę zainteresowany ograniczeniem polskich ambicji, jeśli chodzi o koleje dużych prędkości. Już nie mówię o tym, że C P K ruszyło. Znaczy, nie, nie zrobiliśmy może wystarczająco dużo prezentacji, ale inwestycja ruszyła i będzie gotowa szybciej niż w tej chwili to zakładamy. W najbliższych dniach i tygodniach będą kolejne podjęte nie tylko decyzje, ale także działania. One będą, jak sądzę, także dostrzeżone przez pana prezydenta i pańskich doradców. Jeśli chodzi o Mercosur, konsekwencje dla rolnictwa. Panie prezydencie, ja wiem, że pan zajmował się w tym czasie innymi sprawami. Ja siłą rzeczy obserwowałem, co robił poprzedni rząd w takich sprawach jak zboże z Ukrainy, sprzedaż ziemi obcokrajowcom, głównie Niemcom. To ciekawe dla pana prezydenta pewnie będzie jako gdańszczanina. Bardzo dużo tutaj zawsze pada słów na temat tego, że, że no wiadomo, po pierwsze Polska i, i robimy wszystko dla Polek i Polaków, a nie dla innych narodów. Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego o tysiąc procent wzrosła sprzedaż gruntów za rządów PiSu niemieckim właścicielom. Mówię o tym nie, żeby się wyzłośliwiać, tylko jeśli pan prezydent naprawdę chce poważnie podyskutować na temat sytuacji polskiego rolnictwa, to, to, to nie trzeba mieć dużo dobrej woli, żeby zobaczyć, że te negatywne konsekwencje dotyczące kompletnie bezkarnego wjazdu nieograniczonych ilości zboża z Ukrainy, to było coś, z czym mój rząd uporał się błyskawicznie. I to wymagało decyzji organizacyjnych na granicy i interwencji w Unii Europejskiej. W obu przypadkach osiągnęliśmy sukces. Pan prezydent na pewno przecież obserwował te dramatyczne zdarzenia tuż przed wyborami parlamentarnymi, kiedy pańscy polityczni przyjaciele wmawiali wszystkim, że jest świetnie, że nie ma żadnego problemu, że lepiej nawet nie sprzedać, nie sprzedawać polskiego zboża, bo ono za chwilę będzie droższe. Ja pamiętam dokładnie, bo interweniowałem wtedy wielokrotnie na rzecz wprowadzenia skutecznej kontroli, zatrzymania tej lawiny, nie tylko zboża wówczas z Ukrainy. I to my zmieniliśmy przepisy europejskie, dzięki którym polskie rolnictwo jest dzisiaj bezpieczne, jeśli chodzi o tą, tę kwestię. Co do Mercosur. Przecież pan wie, kiedy to te rozstrzygnięcia zapadły w Europie. W jakim czasie?
Już nie chcę cytować tu poprzedników, którzy dopominali się w Unii Europejskiej, w Radzie Europejskiej, przyspieszenia rozmów na temat wolnego handlu, w tym Mercosuru. Ale nie będę się wyzłośliwiał, tylko chciałbym, żeby pan prezydent miał wiedzę w tej kwestii, a nie mity czy propagandowe mm, zaklęcia, w jakich rzeczywiście poprzednia ekipa była mm, naprawdę no, na, na, na wysokim poziomie. Jeśli chodzi o Mercosur, w tej chwili mamy do czynienia z, z Francją jako jedynym partnerem, który jest gotowy próbować jeszcze korygować ustalenia dotyczące Mercosuru. Pracujemy także nad tym, aby wprowadzić mechanizm, tak jak to było w przypadku ryzyk związanych z otwarciem się na Ukrainę, jeśli chodzi o jednolity rynek, wprowadzenie mechanizmu, który powinien spowod- powinien spowodować y, możliwości częściowej blokady czy korekty wtedy, kiedy pojawią, pojawią się zagrożenia na rynkach europejskich. Czy to jest wystarczające? Oczywiście nie. Gdyby była gotowość do budowania blokady, tej politycznej blokady, czyli wystarczającej grupy państw gotowych do zablokowania, to by to było dawno zrobione. Nie ma chętnych. Ale proszę się nie krępować, panie prezydencie. Przy pańskich talentach dyplomatycznych być może, być może uzyska pan, yy, to w to nie wątpię. Tak, tu wszyscy słyną z pracowitości w tym budynku. I mm, to nie jest złośliwość, nie, nie, to pracowitość, prac, naprawdę komplement, jak wiecie, pracowitość w tym budynku bywa czasami bólem głowy w innych budynkach, więc, więc mówię o tym z pełnym, z pełnym przekonaniem. Ostatnie zdanie, ono dotyczy sprawy najważniejszej, mam taką nadzieję, że także z punktu widzenia pana prezydenta. To są, i to wpływa także na, na ten pierwszy punkt, czyli kwestię budżetu, deficytu, mówiąc krótko, wydatków. To jest bezpieczeństwo. I tutaj także robimy, nie gadamy. My w przyszłym roku wydamy prawie dwieście miliardów złotych na bezpieczeństwo, na obronę. Prawie dwieście miliardów złotych. Nie muszę pana prezydenta, taką mam nadzieję, informować o tej no, kolosalnej różnicy w wydatkach na obronę narodową, na bezpieczeństwo, także na bezpieczeństwo obywateli w kraju, na bezpieczeństwo polskiej granicy w porównaniu do naszych poprzedników. I to jest ciągle, mówię, niespełna dwa lata. I tutaj my przekraczamy y, wysiłki naszych poprzedników o pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, czasami o sto procent. A więc dzisiejsza sytuacja, i to jest konkluzja, polega dokładnie na tym. Jesteśmy, i to jest wielkie zadanie ministra finansów, jesteśmy na granicy i pilnujemy tej granicy, aby nie przekroczyć przesadnie ryzyka, jeśli chodzi o dług, deficyt. I w tym samym czasie mamy rekordowy wzrost, rekordowo niską inflację, rekordowo niskie bezrobocie. I z tego z całą pewnością mamy powód być dumni i mam nadzieję, że także pan prezydent przyjmie do wiadomości te dość oczywiste, oczywiste fakty. Bardzo dziękuję za cierpliwe wysłuchanie tej i tak dość skondensowanej informacji o energetyce i o Ukraińcach w związku z wetami pana prezydenta. Już nie mówię o tych tajemniczych grupach społecznych. Ja rozumiem, że pan prezydent miał na myśli banki, bo myśmy zaproponowali, żeby banki zapłaciły, mają rekord, też rekordowe wyniki, żeby to banki pokryły potrzeby społeczne. Bo też warto wiedzieć, że my dzisiaj jesteśmy w Europie liderami, jeśli chodzi o wydatki na cele społeczne, na ludzi. W bardzo różnych formach. Nie muszę mówić, co znaczy dla finansów publicznych zmiana pięćset plus na osiemset plus. Nie muszę na pewno pana prezydenta przekonywać, co znaczy konsekwencja dla finansów publicznych yy, takich działań jak podwyżka płac, najwyższy wzrost realnych płac w ostatnich chyba dziesięciu latach. Więc to wszystko ma swoje oczywiście konsekwencje. I czasami trzeba też szukać w związku z tym dodatkowych źródeł finansowania. Ja mogę rozumieć zaletę polityczną takich haseł, że nie pozwoli pan prezydent na to, żeby jakakolwiek grupa społeczna została obciążona dodatkowymi daninami. To jest bliskie też memu sercu oczywiście. Natomiast nigdy nie spodziewałem się, że wrażliwość społeczna i ta, i, i ta czułość pana prezydenta będzie dotyczyła banków, które osiągają rekordowe zyski. Warto byłoby jednak trochę z tymi pieniędzmi się podzielić. Dla, właśnie dla ludzi, dla Polek i Polaków. Mam nadzieję, że pan prezydent to przemyśli i z, i z tego weta zrezygnuje. Jeśli chodzi o Ukraińców osiemset plus dla pracujących czy płatników podatku, przecież pan dobrze wie, panie prezydencie, że projekt ustawy w tej kwestii jest praktycznie gotowy. I że ustawa, którą pan zawetował, ona będzie miała różne przykre konsekwencje. My się nie pokłócimy, bo nie mamy zamiaru się kłócić, bo sami zaproponowaliśmy zmiany dotyczące wypłacania osiemset plus i zlikwidowania nadużyć, jakie pojawiły się dzięki beztroskiej polityce naszych poprzedników. To znaczy, że uchodźcy, imigranci otrzymywali absolutnie wszystko bez żadnej kontroli. To myśmy wprowadzili realną kontrolę i to my zaproponowaliśmy realną egzekucję polskich interesów w relacji z migrantami, w tym także naszymi y, naszymi gośćmi z Ukrainy. Ale zawetowanie ustawy, która regulowała dużo więcej kwestii, oczywiście może być dewastujące na przykład dla polskich firm. Też proponuję możliwie szybko podjąć współpracę, panie prezydencie, żeby negatywne skutki pańskiego weta w tej kwestii ograniczyć do minimum i żeby nie dotknęły one polskiej gospodarki i polskich, polskich firm. Ten nasz projekt jest w tej kwestii oczywiście gotowy. Wiatraki. Ja mam dobrą wiadomość dla Polek i Polaków i złą wiadomość dla pana prezydenta. My i tak będziemy zwiększali i to radykalnie moc z wiatraków na lądzie. Nie dlatego, że jesteśmy fanami wiatraków, tylko to jest w tej chwili najtańsze i najszybsze w realizacji źródło prądu. I, i
Pan premier teraz chce cały zakres spraw omówić, bo chyba odchodzimy, panie premierze, od tematu.
skoro pan...
Możemy porozmawiać o wiatrakach i o innych rzeczach, natomiast to wszystko składało się do, do jakiejś całości. Mam wrażenie, że odchodzimy od tematu.
Tak, tak. Więc okej, to ja już...
Możemy porozmawiać o wiatrakach, jak pan premier chce, ale nie, nie po to was zaprosiłem.
To, to ja, to ja już... Okej, ale to, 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 to kończę. Rzeczywiście mam tylko tę informację, panie prezydencie, że te wiatraki będą powstawały i znajdziemy, znaleźliśmy już sposoby, aby mocą rozporządzenia zintensyfikować tutaj nasze działania, także weto będzie tutaj może mało skuteczne. Być może pan prezydent będzie z tego niezadowolony, ale ja będę usatysfakcjonowany. Także jeszcze raz dziękuję i dziękuję za cierpliwość. No, taka jest formuła Rady Gabinetowej, że ta część jawna służy poinformowaniu opinii publicznej. Skorzystałem z tego. Na razie tyle.